Kochani, witamy. Proszę zobaczyć. Oddaliśmy 4 murzynów dla kolegi. I te już zaczynają fajnie chodzić. Czeposze, murzynki. Zobaczcie. Zobaczcie, jak sobie chodzą. Z gołębiami. 4 coś ściągało po dachach, oddaliśmy. I pięknie. Zobaczcie. Wszystko, nic na dach. Wszystko chodzi tak jak trzeba. Jeszcze parę z naszymi też. Proszę zobaczyć, zaraz się zetną. Aż miło popatrzeć, żaden na dach. Zobaczcie. Jest już ścinka. Już się ścięły. <laughs> To, co się nie pasowało, się oddało. I teraz to chodzi. Musiałem tak zrobić, panowie. Bo za bardzo ich ściągały po dachach. Do sąsiadów wszędzie. To, co zaczęło chodzić górą, to zostawiłem. 4 oddałem. I mam spokój. Teraz tych się powoli rozgania, żeby chodziły dobrze, tak jak moje. I pięknie. Mieliśmy jechać dzisiaj do Garwolina, ale nie pojechałem, pogoda, śniegu było rano. Nie pojechałem, kolega Tomek był, mówi, że bardzo duży targ, bardzo dużo gołębi było. No i tak, pogoda słaba, ale troszkę coś tam chodzą. Te nasze aparaty. No jak to miło popatrzeć, jak wszystko chodzi górą. Żaden na dachu. Nie patrzyłem, czy ładny, czy nieładny, oddałem, mam święty spokój. I o to mi chodziło, panowie. No jest tego troszkę, już jest. Jeszcze winery siedzą w gołębniku, ale ich nie ganiam. Jeden dobrze chodzi, drugi nie, ale tego nie ruszam. Na dosiad niech będą. No i zobaczcie, wszystko razem. Tylko też na siłę ich nie ganiam. Jak chcą siadać na budę, to niech sobie siadają. Wiadoma sprawa. O, rodzina do nas przyjechała. Oj, kręci mi się już w głowie tak <laughs> przekręcać. O, jak sobie chodzą. Pięknie. Jak chciałem ze 20 mieć tych murzynów polskich, ale żeby to 20 ganiać, to trzeba kupić stówę. Albo mniej, żeby to chodziło górą. Przeważnie nieganiane. Bo się to rozganiać trzeba. Dobrze, że te chodzą chociaż górą.
Cześć, cześć, cześć. Wstydzi się. <laughs> I proszę. Zobaczę, ile one będą chodzić w górze. Zobaczymy. Żaden na dachu nie siedzi. Żaden. Jednak nauczy. Szkoła nie idzie w las, tylko w nas. Te już będą dobrze chodzić. Te będą chodzić dobrze, nie chcę, ale ja nie chcę, żeby one chodziły godzinę. Jak pochodzą 5-10 minut, to siadają na budę i będę zadowolony. Ach, wirują za mieszkaniem. Musimy iść z drugiej strony. O, tu są. Zaczynają już wirować. Ach. Powiem wam, że mam rękę do rozganiania gołębi. Nie chwaląc się oczywiście, ale żeby to rozganiać było ciężko. Powoli, spokojnie, raz, drugi, trzeci. I tylko patrzyłem, który siada na dach, żeby poznać, który to, żeby go wywieźć. No już widzę, trzy już odcinają, już za długo im trochę. Ale to nic, to nic. Powoli na razie niech sobie z nimi wytrzymują ile chcą. O, pocztowe nadchodzą jakieś. Czyje to te pocztowe? Nie wiem. Sąsiada. Sąsiada pocztowe. Sąsiad gania codziennie, ale tylko 8 sztuk. Nie wiem, co się stało. Że tylko 8. Chciałem mu podpuścić te nasze murzynki do ściny, ale mówię tylko 8 gania, to nie będę mu podpuszczał. Ach, znowu kręcą. Kręcą, kręcą. No już 5 minut chodzą, panowie, no to już jest dobrze. Będą dłużej. Będą dłużej chodzić. Mówię, przyjdzie sąsiad, przyjedzie sąsiad, zobaczy, że mu po dachach siadają i co to z tego będzie? Mamy ścinę z pocztowymi. Prawdopodobnie nie. Nie ma. Czeposze też się rozganiały. Mamy 6 czeposzy. Czarne, siwe i dropiate. Tylko ciekawe, czy to będzie wszystko w parach. To jest zapytanie najpierw. O, już prawie 6 minut. O, będą chodzić, będą panowie. Kupiłbym jeszcze takich parę sztuk, ale że to było ganiane.
Są na OLX-ie. Mają do sprzedania, ale to ceny kosmiczne. 100 zł, 50, 60 za sztukę. I to dzwoniłem, to nie ganiane. Daj ta spokój, ceny takie sypią, że... No, pogoda zła, bo nie idą wysoko, ale dają. No ciekawy jestem, jak długo będą chodzić. Zostało 9 tych murzynów. Będę musiał coś do pary dokupić jeszcze na pewno, ale to na spokojnie. Można? Można. A już się bałem, że będę musiał wszystkie gdzieś oddać. No już powinni sobie siąść, już im pozwalam. Niech sobie siadają. Jeden winer dobrze chodzi, łapciaty, drugi nie. Ciekawe też, czy to będzie para. Nie wiadomo. Ale to się wszystko okaże w praniu. No, murzynki, zadowolony jestem z was. O. Tylko ciekawe, czy na budę jeszcze siądą, czy nie na dach jakiś. To jakby weszło w ścinę te murzyny do sąsiada, to na pewno by ich dygnął parę sztuk. No, będzie z pocztowymi, czy nie? Nie. Nie ma. Nie ma z pocztowymi. Przecięły tylko pocztowe. No może będzie, może będzie. Nie. <laughs> Odwróciły moje gdzie indziej. No, ręka mi już zaczyna boleć. Ale powoli. Chcę zobaczyć, ile będą chodzić w górze. No co, dzieci? Zachciało wam się chodzić? Pogody nie ma, a wy chodzicie? Ładnie, ładnie. Podoba mi się to. I z tego będą już ludzie, z tego będą ludzie. Nie lubię, jak coś mi siada po dachach, naprawdę. Teraz mnie to denerwuje. Nie chcę, żeby komuś siadały na dach. Tu jeszcze sąsiad ma nowy dach, o. Zrobiony. Gdzie to? Nie ma sensu.
O, jeszcze idą za ten. Jakby trochę słonko wyszło, to by wirowały bardziej. Wiaterek. O, już jeden murzyn odcina. Już. Już nie wytrzymuje. Już jeden nie wytrzymuje, widzę. Już nie. Już mu starczyło 9 minut. Jakie to ganiane? Mówią, że ganiane. No może u ludzi 2 minuty to jest ganiany, no. Albo minuta. No, 10 minut, panowie. To jak na nich to jest rekord światowy. Gdzie to znowu idą w tą stronę? <laughs> Dobra, już można siadać. No starczy wam już, no co? Nie, jednak im mało. Po mieszance chyba chce im się chodzić. Po mieszance. Ale pogoda słaba, nie chcą iść bardzo w górę, wam powiem. No i czeposze się rozchodziły. Słabo były ganiane i patrzcie. Ale to nic na siłę. Niech sobie chodzą ile chcą. Się rozdziadują. O, idzie chyba jaszcząb. O, już się rozbijają, idzie jaszcząb chyba. Strasznie jaszcząb mi bije. I to zawsze przychodzi o 14. Powiem wam. O, tak, już coś idzie, bo wirują. Już jeden murzyn nie wytrzymuje, patrzcie. Siądzie na dach, czy nie? Już, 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 jeden nie wytrzymuje. Już paru, o, trzy nie wytrzymują już. Już się rozbijają. Tu jeden, ale siądzie na budę? Zobaczymy, czy on siądzie na budę. Klepie sobie. Na budę, pamiętaj, nigdzie po dachach, bo zobaczysz. Pójdziesz do ludzi. Nie u mnie. Tu jest następny murzynek. O, następny sobie klepie. Ale jaszcząb. O, idzie chyba jaszcząb. Chyba ta. Patrzcie, co robią gołębie. Ta, idzie. Co? Spóźnił się? O 14 miał przyjść. Znaczy ten wcześniej przyszedł? Zobaczcie, jak się rozbijają. Wszystko się rozbija.
Dobra, dzieci, starczy wam. Tu dwa murzyny już nie wytrzymują. Już tu jeden. Chodź, siadaj na budę. Nie siadaj mi na dach. Tu drugi. Za nim. No już pięknie. Pięknie, pięknie, panowie. No co? Może by się na dach tak siedli, co? No, murzynki jak się rozchodziły. <laughs> Już 13 minut i chodzą górą. O, jak siądą na budę, to będzie bardzo dobrze. Pięknie. Ja wiedziałem, że jak tamtych nie wywiozę, to będą ściągać i te. O, teraz będzie ścina z pocztowymi. Na 100%. Tak jest. Jest. Jest ścina. <laughs> Teraz jest ścinka. Zobaczcie, ile tego jest teraz. No tyle bym nie chciał, powiem wam. <laughs> Że u mnie nie wolno tyle mieć. To samoloty latają. Lotnisko tu jest zaraz. Nie wolno tyle. O, zabrały czeposza jednego. O, teraz wyniosą czeposza i będzie koniec. Nie, wrócił. Zawrócił czeposz. Wracaj tu, bo zaraz sąsiad będzie ganiał. Zaraz będzie po tobie. Nie, czeposz i wyszwan. Wyszwan też. O, murzyn już tutaj nisko, patrzcie. Już jeden. Dobrze, dobrze, niech se siądzie na dach. No ciekawe, gdzie on siądzie. Gdzie on siądzie? Jestem ciekawy. Na budę. O, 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 idzie na budę. Patrzcie, na budę. Aby siadł tylko na budę, nie na dach.
Gdzie? Siada na budę. Siadł na budę. Zobaczcie, jeden. Jeden i drugi. Patrzcie, jak pięknie. <laughs> Ślicznie. Tak ma być. Tak ma być, panowie. No, 15 minut. No to ładnie. Od razu do gołębnika się ładuje, patrzcie. Zamknięty wlot jest, kolego, nie wejdziesz. No to mi się spodobało. Pięknie. Pięknie. I tak powinno być. Poczekajcie, tamte jeszcze siądą. Tylko że tamte będą chodzić dłużej. Te dwa 15 minut, a tamte dłużej. Także, kochani, rozganialiśmy, nauczyliśmy. Jest w porządku. Pozdrawiamy wszystkich.